Chcieliśmy zaprezentować zaprzyjaźnionym szkołom rolniczym z województwa podkarpackiego i małopolskiego naszą bazę kształcenia zawodowego, praktycznego, naszą bazę sportową, a szczególnie nasz zespół pałacowo-parkowy, w którym odbywają się te zawody na świeżym powietrzu. Wspaniała rywalizacja. Dziękujemy drużynom, że podjęły to wyzwanie i przyjechały do nas. Dyrektorzy szkół rolniczych podległych ministrowi rolnictwa i rozwoju wsi doszli do porozumienia, by zorganizować współzawodnictwo w przeciąganiu liny. Naszym organem prowadzącym jest minister rolnictwa i rozwoju wsi, który to minister przejął patronat i my również przystąpiliśmy do przygotowań i w dzisiejszych zawodach startują nasze drużyny męskie, żeńskie, mieszane.
Jedziemy! Dawaj! Dawaj, Tomek, jedziesz! Pedał, pedał, dawaj tutaj! Dawaj, Tomek, wstawaj! Wstawaj!
Lepsi i ich to bardzo kosztowało, bo przeciągnięcie z powrotem. Wygraliście start, brakło wam tyle do przeciągnięcia, brakło tego jednego raz, iście za to skracać niepotrzebnie. Uwaga, dynamit na początek!
W tym sporcie jest właśnie fajna rywalizacja, że niektórzy są, no wszyscy są inni, że dużo fajnych rywalizacji, poznanie na przykład też nowych znajomości, tylko <laughs> też ręce po tym bolą i trzeba się namęczyć przy takim przeciąganiu liny.
Raz, nie puszczaj! Nie puszczaj, zostaw, trzymaj, trzymaj ją!
Mamy obecnie bardzo małą liczbę zawodów z powodu pandemii, dlatego uczniowie bardzo chętnie przystępują do tego typu zawodów, czy to na szczeblu wewnątrzszkolnym, czy międzyszkolnym, czy międzywojewódzkim. Także jest to bardzo fajna opcja, że mają taką możliwość uczestniczenia w takiej rywalizacji.